Wyobraź sobie, stoi tuż przed tobą. Jej ciało drży z ukrytego pożądania, wysyłając sygnały tak wyraźne, że nie sposób ich nie zauważyć, jeśli tylko wiesz, jak je odczytać. Wielu mężczyzn nie wychwytuje tych subtelnych sygnałów przepełnionych napięciem seksualnym. Ale co gdybyś potrafił odczytać to ukryte pożądanie? Co gdybyś mógł być pewien bez cienia wątpliwości, że ona rozpaczliwie pragnie seksu? W ciągu najbliższych kilku minut omówię najbardziej intensywne i erotyczne sygnały, jakie wysyła ciało kobiety, gdy jest podniecona i pragnie być z tobą. Zostań ze mną, bo do końca tego filmu nie przegapisz okazji, by sprawić, by pragnęła cię bardziej niż kiedykolwiek. Zanim zaczniemy, zrób mi przysługę. Polub ten film. To pomoże nam nadal dostarczać wysokiej jakości treści. A jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, zasubskrybuj i włącz dzwonek powiadomień, aby być na bieżąco z naszymi najnowszymi aktualizacjami. Kobiety zazwyczaj nie inicjują seksu tak chętnie jak mężczyźni, ale ich ciała mówią głośno, gdy są podniecone. Zamiast otwarcie prosić o intymność, często wyrażają pożądanie seksualne za pomocą serii podświadomych sygnałów uwodzicielskie usta. Kiedy kobieta przygryza lub zwilża usta, to coś więcej niż zwykły gest. To subtelny, ale silny sygnał podniecenia seksualnego. Badania komunikacji niewerbalnej pokazują, że przygryzanie warg jest ściśle powiązane z pobudzeniem nerwowym i napięciem seksualnym. W obliczu stymulacji seksualnej jej ciało reaguje instynktownie. Jej usta lekko puchną z powodu zwiększonego przepływu krwi, a przygryzanie ich jest podświadomą próbą rozładowania napięcia. Mogą w niej pojawiać się erotyczne myśli, ale nie jest jeszcze gotowa, by je wyrazić. Co więcej, przygryzanie warg jest również wyrazem samokontroli, sposobem na powstrzymanie pożądania, jednocześnie dyskretnie dając jej do zrozumienia, że myśli koncentrują się już na sferze seksualnej. Jeśli widzisz, jak przygryza wargę, gdy jesteś z nią, prawdopodobnie wyobraża sobie, że twoje usta dotykają jej ust lub nawet coś bardziej intymnego, drażniący dotyk. Kobiety często wyrażają pożądanie seksualne poprzez kontakt fizyczny w subtelny, ale oczywisty sposób. Badania nad czułością fizyczną pokazują, że pobudzona kobieta może nie dotknąć cię od razu, ale jej ciało szuka kontaktu. Gdy jest zainteresowana, będzie szukać pretekstów, by dotykać cię częściej. Delikatny dotyk ramienia, delikatne muśnięcie szyi, a nawet dłoń na udzie. Psychologowie wyjaśniają, że nawet najlżejszy dotyk może sygnalizować gotowość seksualną.
Jeśli jej palce zaczną eksplorować bardziej prowokujące obszary, takie jak wewnętrzna strona uda czy dolna część pleców, testuje twoją reakcję. Działanie to jest wyzwalane przez oksytocynę, hormon miłości uwalniany w stanie pobudzenia i wywołujący fizyczną intymność. Im intensywniejszy i śmielszy dotyk, tym wyraźniejszy sygnał, że chce przenieść związek na wyższy poziom. Biodra, starożytny symbol. Od wieków biodra kobiety są uniwersalnym symbolem płodności i pociągu seksualnego. Pobudzona, jej ciało porusza się inaczej. Biodra kołyszą się bardziej wyraziście i sugestywnie, jakby przemawiały cichym językiem, zapraszając do zbliżenia. Zmienia się nawet jej chód, wolniejszy, bardziej kontrolowany. Z ewolucyjnego punktu widzenia ruchy te stanowią starożytny mechanizm przyciągania związany z rytuałami godowymi. Psycholog dr Carl Graham odkrył, że subtelne zmiany w chodzie kobiety wynikają ze zwiększonej świadomości swojego ciała. Eksponuje swoje krągłości i kołysze biodrami, dając podświadomy sygnał, by przyciągnąć twoją uwagę. Ten wolniejszy, bardziej świadomy rytm, zwłaszcza gdy wie, że na nią patrzysz, jest wyraźnym zaproszeniem do podziwiania jej. Jeśli zauważysz, jej biodra poruszają się płynniej, gdy jest podniecona, jakby każdy krok był tańcem, który ma cię uwieść. Oczy, okna pożądania. Jeśli spojrzenie kobiety zatrzymuje się na tobie nieco dłużej niż zwykle, możesz już podświadomie wyczuwać jej pożądanie. Badania pokazują, że oczy są wyraźnym wskaźnikiem podniecenia. Gdy kobieta czuje pociąg seksualny, jej źrenice rozszerzają się. Jest to automatyczna reakcja wywołana przez dopaminę, cząsteczkę przyjemności. Im bardziej jest podniecona, tym trudniej jej odwrócić wzrok. Intensywny kontakt wzrokowy nawet na chwilę może wywołać chemię między dwojgiem ludzi. Jeśli nie spuszcza z ciebie wzroku, nawet gdy próbujesz odwrócić wzrok, to znak, że jej myśli już krążą wokół sfery erotycznej. Jej źrenice się rozszerzają, spojrzenie łagodnieje, a czasem zaczyna wpatrywać się w twoje usta lub ciało. Ten ciągły kontakt wzrokowy to jej sposób na zachowanie kontroli, podczas gdy jej umysł fantazjuje o tym, co może się wydarzyć. Podniecenie tkwi w szczegółach. Sygnały seksualne kobiet są często znacznie subtelniejsze niż u mężczyzn, ale równie intensywne. Kiedy zaczyna przejawiać zachowania takie jak przygryzanie warg, szukanie kontaktu lub poruszanie rękami, zmysłowo poruszając biodrami i wpatrując się w ciebie z rozszerzonymi źrenicami, jej ciało przekazuje to, czego jeszcze nie odważyła się powiedzieć. Psychologowie podkreślają siłę tych niewerbalnych sygnałów. Zrozumienie ich i reagowanie na nie może wzmocnić fizyczne przyciąganie i więź emocjonalną. Kiedy zauważysz te sygnały, jest gotowa na intymność i czeka, aż przejmiesz inicjatywę.
Więc kiedy zobaczysz te sygnały, nie wahaj się. Śmiało, zaspokój ją z pewnością siebie. Dziękujemy za obejrzenie The Woman Code. Nie zapomnij polubić, udostępnić i zasubskrybować, aby otrzymywać więcej przydatnych treści. Do zobaczenia w następnym filmie. Tak.